Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Maciek i list w butelce. Maciek mieszkał nad morzem, w małym domku z niebieskimi okiennicami i podwórkiem, na którym rósł stary, rozłożysty jałowiec. Każdego dnia chodził z mamą i tatą na plażę. Uwielbiał te wyprawy, ponieważ tam zawsze było co robić. Czasem budował zamki z piasku, innym razem biegał po wydmach, a niekiedy po prostu siedział w cieniu parawanu i słuchał szumu fal. Tego dnia morze było spokojne. Fale łagodnie muskały brzeg, a słońce grzało tak przyjemnie, że Maciek aż przymknął oczy. Rodzice rozkładali koc i kosz z kanapkami, a on jak zawsze postanowił przejść się brzegiem, by pozbierać muszelki i poszukać bursztynów. Idąc wzdłuż linii wody, zauważył coś nietypowego między wodorostami. To była szklana butelka. Zielona, lekko matowa, z korkiem i czymś papierowym w środku. Chłopiec podszedł bliżej i czym prędzej chwycił w dłonie swoje znalezisko. Potem pobiegł do rodziców. Mamo, tato, patrzcie, co znalazłem, zawołał. Rodzice nie dowierzali własnym oczom, ale wyglądało na to, że ich syn odnalazł list w butelce. Taki, o którym wcześniej słyszeli tylko w bajkach lub filmach. Teraz już nie tylko Maciek nie mógł się doczekać sprawdzenia zawartości niezwykłego przedmiotu. Również rodzice chcieli odkryć jego tajemnicę. Tata wziął sprawy w swoje ręce i wyciągnął korek. W środku znajdowała się kartka papieru zwinięta w rulon i przewiązana sznurkiem. Maciek ostrożnie wyjął ją i rozwinął. Była trochę wilgotna i pożółkła, ale napisany na niej tekst był świetnie zachowany. Litery były okrągłe i staranne, pisane najprawdopodobniej piórem. I co ciekawe, do listu przyklejony był prawdziwy znaczek pocztowy. Cała rodzina przypatrywała mu się z uwagą, ponieważ stanowił cenną wskazówkę. Był niebiesko-szary, z rysunkiem latarni morskiej i drobnym nadrukiem z nazwą małego nadmorskiego miasteczka. Maciek był coraz bardziej zaintrygowany i zwrócił się do rodziców. Spójrzcie, ten znaczek sugeruje, że ktoś chciał wysłać ten list pocztą, a jednak zmienił zdanie i wrzucił go do morza. Ciekawe dlaczego. Póki się tego nie dowiem, nie da mi to spokoju. Mama wzięła list do ręki, analizując uważnie wygląd znaczka. Nie kojarzę takiej grafiki. Jeżeli miałabym coś zasugerować, to uważam, że ten znaczek pochodzi sprzed wielu lat.
A możemy to dokładnie sprawdzić? Chciałbym wiedzieć, z którego jest roku. To będzie bardzo cenna informacja, rzekł Maciek. Tata wyjął telefon i po kilku chwilach powiedział. Zobaczcie. Ta seria znaczków była drukowana ponad 60 lat temu, a ten konkretny w 1961 roku. Maciek spojrzał na list z jeszcze większym przejęciem. Nadszedł wreszcie moment, by zapoznać się z treścią wiadomości sprzed lat. Chłopiec odchrząknął i odczytał całość drżącym głosem. Witaj, znalazco tego listu. Mam na imię Eliza i mam 11 lat. Do niedawna miałam przy sobie przyjaciół, ale przez swoje zachowanie straciłam ich wszystkich. Byłam uparta i złośliwa. Nie liczyłam się z ich zdaniem i często podcinałam im skrzydła. Z dnia na dzień moi przyjaciele odsunęli się ode mnie i zostałam zupełnie sama. Ten list to moje przeprosiny. Mam przeczucie, że jeżeli ktoś go odnajdzie, uda mi się odzyskać przyjaciół. Cała rodzina patrzyła na siebie z wypiekami na twarzach. Myśleli o Elizie, o jej samotności i smutku. Maciek wyobraził sobie małą dziewczynkę, która ze łzami w oczach wrzuca butelkę z listem w morskie odmęty, mając nadzieję, że ktoś ją szybko odnajdzie. Wtedy jej przyjaciele wrócą. Ale minęło ponad 60 lat. Czy to znaczy, że Eliza przez cały ten czas była samotna? Chcę ją odnaleźć, powiedział stanowczo Maciek. Muszę wiedzieć, co się z nią stało i czy odzyskała przyjaciół. Tata przysunął się bliżej. Myślę, że to piękny pomysł. Warto, abyśmy kontynuowali tę przygodę. Znaczek pocztowy podpowiada nam, do jakiego miejsca powinniśmy się udać. Miasteczko pani Elizy jest bardzo małe, ale w sezonie cieszy się dużą popularnością wśród turystów. Dzięki temu dojeżdżają tam pociągi. I my też pojedziemy pociągiem. Maciek aż podskoczył z radości. Naprawdę? Tak, synku. Obyśmy tylko odnaleźli panią Elizę w dobrym zdrowiu. W końcu ten list został napisany wiele lat temu. Westchnął tata. Kilka dni później rodzina przygotowywała już plecaki, kanapki na drogę i termos z herbatą. Maćka i jego rodziców czekała długa podróż. Kiedy wszyscy zajęli już miejsce w pociągu, nie było odwrotu. Musieli odnaleźć panią Elizę i zwrócić jej list. Po 2 godzinach pociąg wtoczył się leniwie na mały peron. Maleńkie nadmorskie miasteczko przywitało rodzinę ciszą, śpiewem mew i zapachem smażonej ryby, który unosił się gdzieś z pobliskiej tawerny. Domki stały ciasno obok siebie. Większość z nich miała bielone ściany i dachy pokryte czerwoną dachówką. Na uliczkach było spokojnie. Tylko czasami pojawiały się osoby niosące koszyki z zakupami lub ktoś na rowerze.
Udało nam się. Jesteśmy na miejscu. To właśnie tutaj mieszkała dziewczynka imieniem Eliza, wyszeptał Maciek. Rodzice uśmiechnęli się do niego, po czym wszyscy razem ruszyli brukowaną uliczką w stronę rynku. Chłopiec wciąż rozglądał się dookoła, tak jakby szukał śladów przeszłości. Wiedział jednak, że nic nie przyjdzie samo. Trzeba pytać, szukać i wypatrywać. Pierwszą osobą, do której zwróciła się rodzina, był starszy pan siedzący na ławce pod drzewem. Miał laskę, kapelusz i długą brodę. Przepraszam, odezwał się Maciek nieśmiało. Szukamy pewnej starszej pani. Ma na imię Eliza. Czy znał pan kiedyś kogoś o tym imieniu? Staruszek zmrużył oczy. Dawno temu była taka dziewczynka. Pamiętam, że chodziła do mojej szkoły. Była bardzo bystra, choć trochę zarozumiała. Ale co się z nią później stało? Trudno powiedzieć. Może ktoś inny wam pomoże. Zapytajcie panią Zofię. Ona pamięta wszystko i wszystkich. Mieszka przy kościele. Rodzina podziękowała i ruszyła dalej. Pani Zofia okazała się ciepłą, uśmiechniętą kobietą, która właśnie zamiatała swoje podwórko. Eliza? Powtórzyła, kiedy usłyszała pytanie. Tak, pamiętam. Tutaj mieszkała tylko jedna Eliza. Zawsze miała piękne warkocze. Przyjaźniła się z grupą dzieci, ale nagle ich drogi się rozeszły. Wiem tylko, że mieszkała w domku przy lesie, nad samym morzem. Szukajcie właśnie tam, choć przez tyle lat mogła się gdzieś wyprowadzić. To była już konkretna wskazówka. Rodzina podziękowała i poszła w stronę lasu. Ścieżka prowadziła między sosnami, a szum fal stawał się coraz głośniejszy. W końcu na horyzoncie pojawił się mały domek. Stał na lekkim wzniesieniu, z oknami wychodzącymi prosto na morze. Ogród był zadbany, pełen kwiatów, a w powietrzu unosił się zapach maciejki. Maciek poczuł rosnącą ekscytację i przyspieszone bicie serca. Podszedł do furtki i nacisnął przycisk dzwonka. Po chwili drzwi domku otworzyły się, a w progu pojawiła się starsza pani z siwymi włosami upiętymi w kok. Jej oczy były jasne, ale smutne. W czym mogę pomóc? Zapytała cicho. Maciek zrobił krok do przodu i wyjął z plecaka list sprzed lat. Szukam pani Elizy. Znalazłem ten list na plaży, wiele kilometrów stąd. Starsza pani podeszła do furtki i spojrzała na papier. Gdy zobaczyła własne pismo i przyklejony znaczek, jej oczy zaszkliły się łzami. Przez chwilę milczała, a potem powiedziała: Eliza to ja. Napisałam ten list wiele lat temu. Nie sądziłam, że jeszcze kiedyś trafi w moje ręce. Dziękuję, że postanowiliście mnie odszukać. Zapraszam was do środka. Po tych słowach starsza pani otworzyła furtkę i gestem wskazała swoim gościom drogę.
Jej domek był przytulny i niezwykle klimatyczny. W powietrzu unosił się zapach ciasta i świeżo parzonej herbaty. Pani Eliza posadziła Maćka i jego rodziców przy okrągłym drewnianym stole w salonie, a sama zniknęła w kuchni. Po jakimś czasie wróciła z plackiem drożdżowym i miętową herbatą. Częstujcie się, moi drodzy, zachęciła ich starsza pani, a sama usiadła obok, założyła okulary i pogładziła drżącymi palcami swój list. Widać było, że jest to dla niej bardzo poruszająca chwila. W pewnym momencie zerknęła na rodzinę i zaczęła opowiadać. Napisałam ten list, gdy byłam jeszcze dzieckiem. Miałam cudownych przyjaciół, ale nie umiałam ich docenić. Byłam zarozumiała i potrafiłam zranić ich słowem. Uważałam, że wszystko musi być po mojemu. Gdy coś im się udało, zamiast cieszyć się razem z nimi, potrafiłam podcinać im skrzydła. W końcu mieli dość i odeszli, a ja zostałam sama. Pani Eliza zamilkła na chwilę, jakby wracała myślami do dawnych czasów. Potem kontynuowała. Bardzo chciałam ich odzyskać. Przepraszałam wiele razy, ale oni już nie chcieli wrócić. W pewnej książce przeczytałam, że jest na to pewien sposób. Wystarczy napisać list pełen szczerej skruchy i wrzucić go do morza. Jeżeli ktoś go odnajdzie, wszystkie błędy zostaną przebaczone. Czekałam na ten moment wiele lat, aż do teraz, kiedy stanęliście w progu mojego domu. Maciek słuchał uważnie, a jego rodzice milczeli, poruszeni tą historią. Po chwili pani Eliza uśmiechnęła się smutno. Dziękuję, że mnie odszukaliście. Mimo tego, że pewnie nic się nie zmieni, a moje nadzieje związane z tym listem były jedynie dziecinną mrzonką. Ale i tak się cieszę, że ktoś po tylu latach odnalazł moją wiadomość. Miło było ją ponownie zobaczyć i powspominać stare dzieje. Po jakimś czasie rodzina zaczęła powoli zbierać się do wyjścia. Wtem zupełnie niespodziewanie rozległ się dzwonek do drzwi. Pani Eliza uniosła brwi w zdziwieniu. Kiedy otworzyła drzwi, ujrzała w progu cztery postacie w starszym wieku. Trzy panie i jednego pana. Ich twarze były pełne emocji. Elizo, odezwał się starszy pan drżącym głosem. Sami nie wiemy, co nas tu przywiodło. Nagle poczuliśmy silną potrzebę spotkania się z tobą i zapomnienia o dawnych urazach. Przyszliśmy się pogodzić, dodała jedna z pań ze łzami w oczach. Pani Eliza zakryła usta dłońmi, a łzy popłynęły po jej policzkach. To byli oni, przyjaciele z dzieciństwa, ci, których kiedyś straciła. Maciek patrzył na to wszystko szeroko otwartymi oczami. Wiedział, że właśnie dzieje się coś naprawdę magicznego i że list w butelce spełnił swoje zadanie.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.